Kombajny. Maszyny rolnicze, które kilkadziesiąt lat temu zapoczątkowały prawdziwą rewolucję technologiczną na polskiej wsi. Dzięki nim praca podczas żniw stała się bardziej wydajna. Dzisiaj kombajny to nowoczesne, dobrze wyposażone pojazdy zapewniające wysoką jakość zbiorów. Aby zobaczyć, jak powstają, odwiedziliśmy fabrykę CNH Industrial w Płocku, w której produkowane są maszyny marki New Holland.
W roku 1954 rozpoczęliśmy w naszym zakładzie produkcję kombajnów zbożowych, pierwszą produkcję seryjną. Od 1998 roku produkujemy produkty pod marką New Holland.
W zakładzie produkowane są 23 typy pras rolujących oraz 10 typów kombajnów, w tym kombajn górski TC590.
Kombajn górski jest to kombajn, który jest przystosowany do pracy w terenach górzystych. Zapewnia on wydajną pracę na terenach o wysokim nachyleniu gruntu. Bez większych problemów pozwala osiągać wysoką wydajność oraz efektywność podczas pracy w trudnym i niedostępnym terenie.
Proces produkcji zaczyna się w dziale konstrukcyjnym. We współpracy z inżynierami New Holland z biur zlokalizowanych w Europie i Stanach Zjednoczonych projektowane są wszystkie części, z których będzie się składać maszyna. Następnie odwiedzamy dział obróbki plastycznej. Tutaj produkowanych jest większość komponentów niezbędnych do montażu maszyny. Z arkusza blachy wycinane są kształty elementów konstrukcyjnych. Laser z wysoką precyzją wycina detale o dowolnych kształtach oraz rozmiarach. Od małych elementów wielkości pudełka zapałek po osłony boczne, których długość sięga 3 metrów. Oprócz cięcia laserowego w detalach wykonywane są także otwory na maszynach zwanych dziurkarkami. Wykonywanie otworów za pomocą dziurkarki jest 5 razy szybsze niż przy użyciu lasera. Następnie wybranym elementom nadawany jest kształt przestrzenny. Przy użyciu prasy krawędziowej tworzy się odpowiednie zgięcia w stalowych elementach. Dziennie przez Wydział Obróbki Plastycznej przepływa średnio 90 ton stali, co odpowiada masie lokomotywy lub 90 Fiatów 500. Z wytworzonych elementów powstają spawane podzespoły kombajnów i pras rolujących. Między innymi ramy nośne, obudowa młocarni, zbiornik ziarna czy rama zespołu żniwnego, potocznie nazywana headerem. Spawanie dużych podzespołów odbywa się w obrotnikach. Są to przyrządy, które umożliwiają obracanie zainstalowanych w nich elementów. Ułatwia to pracę i skraca czas wykonywania spawanego zespołu.
Za pomocą zgrzewarki wieloelektrodowej zgrzewane są sita żaluzjowe. Służą one do oddzielania ziarna od plew i zanieczyszczeń. Parametry produkowanych części kontrolowane są za pomocą maszyn pomiarowych. Pospawane elementy za pomocą podwieszonego konwojera łańcuchowego transportowane są do lakierni. Tutaj detale są myte, poddawane obróbce chemicznej i malowane farbą podkładową. Po osuszeniu trafiają do kabiny lakierniczej. Suszenie pomalowanych detali odbywa się w tunelach, w których panuje temperatura między 80 a 85 stopni Celsjusza. Tak przygotowane elementy trafiają do działu montażu. Na windzie rozładowczej detale zdejmowane są na dedykowane wózki technologiczne. Pracownik logistyki na podstawie adresu na etykiecie dostarcza je do odpowiednich stanowisk na linii montażowej. Do działu montażu trafiają także komponenty zamawiane u dostawców zewnętrznych. Ponad 500 dostawców z całego świata dostarcza około 15 tysięcy różnych części, niezbędnych do realizacji zamówień. W przeważającej większości są to dostawcy z Polski. Detale są dostarczane na linię m.in. przez wózki AGV oraz system Shooter, co pozwala automatycznie przeładować pojemniki z detalami na regale. Zobaczmy zatem, jak przebiegają prace montażowe. Po połączeniu ramy podwozia z podsiewaczem zakładany jest najważniejszy element kombajnu – zespół młocarni oraz wytrząsaczy, w których następuje separacja ziarna od słomy. Następnie na kombajn nakładany jest zbiornik na ziarno o pojemności 6000 litrów. Sercem kombajnu jest silnik. W maszynach New Holland stosowane są jednostki napędowe diesla, produkowane przez Fiat Powertrain Technologies.
Są to silniki diesla o pojemności 6,7 litra, o mocy od 125 kW do 175 kW. Osiągają one moment 691 Nm przy obrotach 2100 na minutę.
Kolejnym etapem jest montaż instalacji hydraulicznej oraz kabiny, zapewniającej komfort pracy operatora. Kabina kombajnu jest klimatyzowana, wyciszona, szczelna. Posiada kamerę pozwalającą na bezpieczne cofanie.
Gotowy kombajn z linii produkcyjnej przejeżdża na stanowisko testowe. Tutaj przeprowadzana jest kontrola zespołu napędowego, wszystkich systemów hydraulicznych, układu wentylacji i klimatyzacji. Teraz przekonamy się, czy wszystkie funkcje kombajnu górskiego TC590 działają prawidłowo. Maszyna wyposażona jest w elementy hydrauliczne, które podczas pracy w terenie pozwolą ustawić ją w pozycji poziomej, nawet przy dużym nachyleniu terenu, zachowując przy tym wszystkie parametry niezbędne do prawidłowej pracy kombajnu. Dodatkowo wszystkie kombajny górskie posiadają napęd na 4 koła. Po testach ponownie wracamy na stanowiska produkcyjne. Przyjrzymy się montażowi headerów.
Header jest to urządzenie, które zapinamy do kombajnu. Jest to urządzenie zbierające. W płockiej fabryce wykonujemy headery zbożowe od 12 stóp do 40 stóp w takich rozmiarach szerokości.
W fabryce w Płocku produkowane są headery zbożowe oraz headery do kukurydzy. Widzimy ramę, w której zamontowane zostaną przekładnia główna oraz przekładnia rozdrabniacza. Później kolejno wałki ściągające łodygę kukurydzy i zespół podcinający oraz płyty szczeliny, na których będzie się zatrzymywać kolba kukurydzy. Ostatnim etapem produkcji jest próba, podczas której sprawdzane jest działanie maszyny. Headery składane ułatwiają poruszanie się po drogach publicznych, bez konieczności demontażu maszyny z gardzieli kombajnu. Ośmiorzędowy header posiada 6,5 metra szerokości roboczej. Po złożeniu urządzenie ma szerokość 3 metrów 30 cm. Headery zbożowe posiadają szerokość od około 3,5 do nawet 12 metrów. Na koniec zobaczymy jeszcze produkcję pras rolujących.
Prasa jest to urządzenie zbierające i rolujące słomę bądź siano.
My widzimy, jak montowana jest klapa tylna urządzenia oraz podbieracze odpowiadające za zbieranie materiału. To dzięki tym urządzeniom możemy zobaczyć na polach efektowne duże rolki siana, które zostaną wykorzystane do produkcji pasz lub jako ściółka w oborach. Poprawność procesu montażu monitorowana jest na bramkach jakości. Na koniec wykonywane są testy urządzenia.
Maszyny produkowane przez fabrykę w Płocku można zobaczyć nie tylko podczas żniw na polach w Polsce, ale także w takich krajach jak Włochy, Francja, Stany Zjednoczone, Japonia, Rosja, Turcja czy Irak. W płockiej fabryce pracuje blisko 1200 osób. Jest to jeden z największych zakładów produkujących maszyny rolnicze w Polsce.